Mecz Bayernu Monachium z Barceloną. W studiu e, odpowiedzialni za e, maksimum wiedzy w minimalnie krótkim czasie.
O, ale w Monachium też pada śnieg. Śnieg z deszczem. O, Hiszpanom dupa zmięknie. Yy, to teraz, nie, teraz mogę powiedzieć na sto procent, że Bayern to wygra. Bayern po pierwsze gra w takich warunkach dość często. Bayern grał w takich warunkach ostatnio, właśnie z Dynamem Kijów, gdzie śniegu było po pas, kurwa. Robert z, z taką, kurwa, szuflą zapierdalał i odśnieżał boisko i jeszcze grał. Jebany wariat, nie? Przewrotkę wtedy też zdobył bramkę na dwa jeden. Na jeden zero, przepraszam. Dlatego te, w tym momencie, no tutaj Barcelona, to, to już jest nawet, no nie, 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 to już nie ma gadki. Będzie dojazd, będzie dojazd. Przecież tam po, połowa tego składu z Barcelony to ona nie wie, co pada, co pada z nieba, kurwa. Czy to koks, kurwa, czy ktoś ptaki srają, oni śniegu za chuja nie widzieli. Byłem ostatnio dwa tygodnie temu z Agnieszką właśnie w górach, tydzień w sumie też, ale dwa tygodnie temu idziemy sobie, przed nami chyba szła właśnie hiszpańska rodzina, albo francuska, portugalska, nie wiem, to jak zaczął spadać deszcz, kurwa, to oni wszyscy telefony wyciągnęli, aparaty, kurwa, ta stara wyciąga statyw, kurwa, kamerę, kręcą człowieku odcinek, no ja jak chuj, nie, ja jak chuj. Przecież ona zobaczyła śnieg, to nie wiem co, ona zaczęła, no kurwa, wariować. To przecież jak taki Pedro zobaczy śnieg, to on chuja będzie, będzie, będzie wiedział, co się dzieje. Patrz, zobaczy na, pe na tego, yy, jak go się nazywa ten wysoki z Barcelony, co dupcy Shakirę? Eee, jak go się nazywa? Kurwa! Pile, Pele, Pele, kurwa, Piqué, Piqué. No to Piqué to przecież patrz, jak on jest przygarbiony, już widać, że jest mu zimno, patrz, jak oni skaczą, on nóżkami machają, a patrz, Bawarczyk stoi, ręce na biodrach, patrz, nawet ten, garnuch, patrz, stoi, jego kurwa nie rusza śnieg, a Hiszpan już, patrz, on już na, na nóżkach cyka, już, już, kurwa, wiesz o co chodzi? No to chodzi, wiesz, facet gra w piłkę, a chłopaki kopią ją, rozumiecie? Facet gra, chłopaki z tego kopią z Barcelony. Kurwy jebane z Barcelony. Puh. A ten Piqué tak samo, bo Piqué to jeszcze w Manchesterze kiedyś grał. Za chwilę tego, muszę się tylko wyżyć intelektualnie nad tym, nad, nad tym meczem, dobra? Bo mi ciśnienie podnieśliście, kurwa. Dobra, już, już się lepiej czuję. Powyzywałem, już się lepiej czuję. No to jest moja taka obsesja, jestem chory psychicznie. Muszę powyzywać, kurwa, interne- w internecie klub piłkarski, żeby się lepiej poczuć, nie? Przecież to jest pojebane. Nie, Barcelona nie ma szans. Barcelona nie ma szans. Ja, ja się dziwię, kurwa, czemu ten cały atak z tym Dempajem na czele, to nie powinni na tych jabłuszkach zapierdalać po tej murawie albo na, na sankach.
Kombo, leje Arnolda z puchy, pół na pół, kurwa.
Okej, troszkę motywacyjnej muzyki. Lutowak wypuszcza Rivaldinho, Rivaldinho, Rivaldinho. Rivaldinho, gol jeden zero, tak, opłaciło się teraz zwiększyć tą taki ten, ten pressing, tą agresję w ataku, tą agresję w odborze piłki. Mamy to jeden zero, Cracovia prowadzi z Lechem Poznań. To jest Lech Poznań, wracamy do Gegenpressa. Pomiń, mają mocne stałe fragmenty gry. Bez fauli, bez fauli. O kurwa, ale zajebał. Bartosz Salomon. Zmotywowany Zielonka wchodzi za Hankę. Dobra, szalony Niemiec jest puszczany. Torres Knul. Zatwierdź zmianę, to się musi udać.
Myszor, jaki rajd, Myszor, Myszor! Gol! Gol! Myszor, co za bramka! dwa jeden! Kurwa, to się dzieje naprawdę! To się dzieje naprawdę, zawsze...
كرة يا سلام، وينه جارث بايل؟ هرب جارث بايل، هرب، شوت شوت جارث بايل يدخل منطقة الجزاء وجول جول جول جول.
Ależ rajd Myszora, zobaczcie, połowa boiska i lecimy. Warto było na niego stawiać, warto tego Myszora było stawiać. Między nogami chyba. Tak, ja cię kręcę. Model się do tego komputera jak pojeb. <laughs> Poważnie wam mówię. Ale to działa. To działa. Nie. Słupek, ale fart, ale fart. Ja cię kręcę. Skrytyku, co wy robicie, kurwa? Co wy wyprawiacie? Ale szczęście Cracovii. Tylko czy to nie było szczęście chwilowe? Ishak znowu, czy będzie drugi raz? Nie, kurwa, nie! Znowu tracimy w końcówce. Ah, szkoda. Kakabaza odchodzi. A ja mam trzysta tysięcy, a nie mam kakabazę. Do widzenia. <laughs> Majątek zarobiony. Ale jakby nie patrzeć, jesteśmy niepokonani od czterech kolejek. Wszystkim proponujemy, na pewno ktoś się zgodzi. Rozjebiemy tu ten budżet w pizdu. Dobra, ktoś się na pewno zgodzi. Oho, nie zaakceptował. Sotoka. Dobra, rozpoczynam negocjacje. Co oni tacy drodzy? No co wy kurde, lekko tylko ceny zbijam. Aj, chuj. Jezu, twardzi negocjato- negocjatorzy. O Jezu, się wcisnąłem. Dobra, negocjacje się poszły. Zbieramy na Ronaldo. Ci goście nie wiedzą, wiesz, chcą jakieś gruszki kurwa w popiele, nie? Rozumiesz? Bierzemy trzydziestoczteroletniego bocznego obrońcę Martina Olsena? Bierzemy, pewnie, że tak. Stary Słowak czy stary Szwed to bez różnicy. <laughs> Yeah! Będziemy teraz będziemy mieć ekipę starych chłopów, wszyscy powyżej trzydziestki. <laughs> O kurwa, robimy taki skład w następnym sezonie. Chłopy powyżej trzydziestki. Dom starców Cracovia. Będziemy taki, będą taką, będziemy taką ekipę i jedziemy. I na mistrza. Czas na show, jedziemy z tym, panowie. Nowa ekipa, mamy, mamy Marokańczyka na środku z Brazylijczykiem. To jest, to jest sto procent, yy, że tak powiem, przepis na zwycięstwo. Przepis na trzy punkty. Jedziemy z tym. Od razu, cały skład od, od kopa. Na początku ostrożnie, bo jesteśmy na wyjeździe. Wybadamy dziesięć, pierwsze piętnaście minut, a potem dojeżdżamy naszym stylem. Ja, ja nie wierzę. Ale pech.
Ja pierdolę! Dobra, nie, po tym meczu przerwa na razie od Football Managera.
Adrian. Niekoniecznie trener musi być dobrym taktykiem, ale jak wejdzie do szatni, złapie się tu zapas, słuchajcie kurwa dzisiaj walimy ich na cipę do zera i ci zawodnicy nie muszą dobrze grać, ale oni to wiedzą, tak, tak, walimy ich do zera, walimy ich na cipę.
<laughs>
pięć złotych.
A, dziękuję ci serdecznie. Dobra, lecę dalej.
Nowy asystent. Papcio, musisz zostawiać drugiego napastnika na ławce, jeśli przegrywasz zmieniasz go z ofensywnym pomocnikiem i grasz ja dwóch napastników P S pięćset H co roku w ta grę. dziesięć złotych.
Okej, teraz tak zrobię. Chyba zgódź się. Jest. Co to w ogóle <laughs> jest? Z kim ja negocjuję? Nie! Co tu się stało? A Belg. Kto to kurwa jest? czterdziestotrzyletni Belg? A nie, to jest ten... A, ja... To. Le-, ofensywny boczny obrońca. No tak, to chciałem go kupić właśnie. <laughs> Zaobserwowałem go też dłuższego czasu. To kurwa jest? Obecnie, no świetny potencjał, super. Wiek, dwadzieścia pięć lat. Zaoferowany, zaakceptowany, ty ale jaja. Kolejny boczny obrońca. No to by też tak bardzo mi nie zależy, bo z tamtym się dogadałem. To się mogę co najwyżej, wiesz, pobawić. Rozjebiemy ten hajs. No to nie, to nie trzeba, mi to nie zależy. Jest z zagranicy, musi być dobry. Kurwa, i to wczytuję i wczytuję. Podpisuję kontrakt. dwieście pięćdziesiąt tysięcy za pestkę? Nie, no bez jaj. Co? Ej, pięćset tysięcy za niego to ma sens? Będzie na... Ofertę mogę przyjąć przecież, nie? Kupiłem nowego samobrońcę. Ty odchodzi. Sprzedałem go, ale jaja, za pięćset tysięcy. To nie wierzę, poważnie? Się stało? Tak szybko?
Martini. Papciu, jak szedłem na zabieg to odpalałeś streamka, a teraz wstaję i widzę, że dalej śmigasz po meandrach futbolu.
Luis Rocha wraca. Właśnie. O proszę.
Dobry z ciebie wariat. Zapodali mi takiego jiggy flopasa maczach w Domestosie, że spałem po dziesięciu sekundach.
<laughs>
Pojebane gówno, cytując klasyka. dziesięć złotych.
Dzięki, Radyczkę. No i widzisz, po wszystkim już. Już po wszystkim. A my będziemy się mierzyć z Wisłą Płock.
Właśnie tak. Wracam sobie do pokoju, ale mam na telefonie jeszcze podgląd do Football Managera, bo nawet jak śpię, to widzę, co moja drużyna robi. Mam kamerki w hotelowych pokojach każdego oczywiście z moich graczy, na boiska, nawet jak nie mamy na treningu, to i tak kontroluję, co się dzieje. Więc sobie siedząc nawet na kiblu, czy teraz nalewając picie, mam kontrolę nad boiskiem, wiem, co się dzieje i powiem wam, że to jest dobrze, znaczy dobrze, pozytywnie zaskoczony. dwa zero, ładny wynik. Tak, e, e, Football Manager to najbardziej wciągająca gra. Rzeczywiście, oglądając, nie wiedząc, o co chodzi, nie kumasz, ale tu widzowie pewnie siedzą, e, jakby wiecie, fabularnie trochę wkręcają się w prowadzenie Jose Rudiniego i ja wiem, że oni czują, że za chwilę to tak zaskoro... Jest! Jugas trzy zero! Że tak zaskrobi, że wejdziemy na ten element wygrywania. Zaczynamy. Wchodzimy na serię zwycięstw. Pierwsze za nami. Alvarez jest kotem. Serduszka dla Alvareza. Brawo, patrzcie jaka brama. Spresował. Brawo. Gramy dalej swoje. Bardzo ważne zwycięstwo z mistrzem kraju. Z mistrzem kraju. Możecie być z siebie dumni, panowie, naprawdę. Świetnie. Mogę grać dalej. Czwarte miejsce, siedemnaście punktów, trzy punkty straty do lidera. A teraz mecz w pucharach. Bardzo ważna rzecz. Będą zmęczeni zawodnicy, potem Legia. No, mamy, mamy najtrudniejszy tydzień mamy. I najgorzej, bo na Legię będziemy zmęczeni. Chyba. Dwa, trzy dni kontuzjowany. Na Legię będzie. Uff. Teraz się okaże. Zobaczymy, czy sobie, jak można powiedzieć, nasz drugi garnitur poradzi tutaj z zespołem z Zagłębia Sosnowiec. W poprzednim sezonie nie udało mi się przejść pierwszej rundy Pucharu Polski. Odpadłem z Radomiakiem. Zobaczymy teraz. Na pewno jest lepszy skład. Lecimy z tym. Karny? Karny, jest karny dla nas. Jakimś fartem dla nas jest karny. Kto podchodzi? Kto to będzie strzelał? Rivaldinho, Rivaldinho! Gol! jeden zero, mamy to! Puchary, puchary! <coughs> Posmarowane zostało. O kurwa, ale wsadził. Ale wsadził Hubert Darlatka. Co? Ła. Zobaczymy, jaką Cracovia ma ofensywę w takim razie. Jak jesteśmy mocni, czy potrafimy przełamać Zagłębie.
O Jezu, ale błąd Remiego. O kurwa, odpadamy z pucharów. Ja pierdolę, trzy jeden. Dobra, no dzisiaj koniec. Znowu skupiamy się tylko na lidze, ale no nie, no niemożliwe to jest, że wychodzimy nawet dobrym składem. Nie możemy z Zagłębiem utrzymać jeden zero. Pierdoleni amatorzy. Remi zajebał taki błąd. Co ja mam z wami zrobić? I jeszcze zmęczeni na Legię jedziemy. Wy jesteście możliwi. A tak się dobrze zaczęło. Może trzeba było się zamurować przed tym Radomiakiem. Co? cztery jeden, taka bomba z dystansu. Takie było założenie Jose Rudiniego, żeby mieć więcej siły na ligę? Nie sądzę. Drugi rok z rzędu? Nie bardzo. Dobra, kończ panie to. Kończ, jeszcze krytykę dostaniecie.
Wilku. Zobacz, jak spada ci znajomość taktyki. Przy tylu zmianach szybko się wyjebiesz z pucharów, a tak głębokie zmiany są mocno destrukcyjne.
Znowu wyjebani z pucharów. Tym razem Zagłębie Sosnowiec. Defensywny pomocnik, jakby coś się działo.
Wilku. Właśnie o tym mówiłem, jeśli z meczu na mecz skład jest całkiem inny, to zawodnicy tracą zgranie. Core składu wyjściowy powinien być zachowany. Bo teraz na Legię znów wychodzi całkowicie inna jedenaście niż na Sosnowiec.
Nie, to jest ten skład, który wcześniej grał, wiesz, Wilku?
Trzymaj z grubsza główny skład w gazie.
Tym składem cały czas ligę gram, wariaciku.
pięć złotych.
Dzięki za piąteczka. To jest właśnie ten skład, który na ligę wypuszczam, a tamten był taki nietypowy na puchar. Wiem, o co ci chodzi, mordziu. Ale trzeba też rotować, bo są kontuzje, są różne rzeczy, trzeba czasem zmieniać zawodników. Nie ma na to wpływu. No i też poszukujesz talentów, bo ja jestem, wiesz, tak jakby Ajaxem Amsterdam, polskim Ajaxem Amsterdam jestem, nie? Jedziemy na Legię. Zmęczeni do Warszawy? Nie zmęczeni, trochę tam pojeździliśmy samochodem, autobusem. Ostatni mecz na dzisiaj, mam nadzieję, że wyjdziemy zwycięsko. Loszaj, Alvarez, Hanka, Hanka, świetnie do Myszora, Myszor. Rzutka w pole karne, Hanka, gol, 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 warto było go od, odstawić, żeby odpoczął, żeby nie grał w tym pucharze, żeby teraz zajebał bramkę, gol, mamy to! Świetna, świetna akcja skrzydlająca, Myszor wraca na pozycję. To jest ten właśnie Wilku mój kolektyw, to jest ten mój pierwszy skład. Puchar, trudno, nie pykło. Tylko jakby na puchar wystawił pierwszy skład, to bym miał tutaj osłabienia. Ale słuchaj, jakby w lidze na przykład teraz było spotkanie z jakimś innym zespołem, to bym zagrał puchar na fullu. Zagrałbym puchar na fullu i zespołem tu bym kombinował. A tu było spotkanie z Legią. A tu trzeba wygrywać takie mecze. Z nimi trzeba wygrywać. sześć minut meczu, a ja już mówię o wygrywaniu. Emreli, bardzo mocny zawodnik, Emreli, o, przestrzelił.
Świetnie. Ten bramkarz to jest top. Nungen, Filip Nungen to jest top. Myszor, lewa strona, to jest jego królestwo. Sadikowicz. Fenomenalna wymienność pozycji. Myszor, Van Amersfoort. Obracać futbolówką, Hanka, strzał. No i napieramy, napieramy. Dwóch szybciorów niech wejdzie. Będzie latać po bokach. Pochwalić trzeba tutaj Van Amersfoort. Listkowski. Tam już jest Knul. Knul, Niemiec się już czai. Loszaj. Rzutka w pole karne, Van Amersfoort, gol, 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 gol. dwa zero, brawo. To się dzieje naprawdę. Myszor, świetne przyjęcie, ale panowanie nad piłką. No to jest to, to było to. Przesunięcie go do głównej drużyny to był fenomenalny ruch. Knul, brawo, brawo, presja narasta. Nie wiem, kiedy będzie R P policjant. Myszor, gol, trzy zero. Super robota. I ten skład cały czas gra. Ten skład cały czas gra. Ci, co pokonali Legię, lecą cały czas w pierwszym składzie. I zobaczmy na tabelę, bo dzieje się coś niesamowitego. Wisła Kraków dwadzieścia jeden punktów, Raków dwadzieścia jeden, Cracovia dwadzieścia, Lech Poznań dwadzieścia. Włączamy się oficjalnie o walkę, fotel lidera po jedenastu kolejkach, wszystko się stabilizuje. Te transfery zmusiły moich sta- starych graczy się rozwijać. I teraz my będziemy ich kształtować i no wiadomo, będą odchodzić też gracze, jak Pestka też odszedł. Ale staramy się tu na młodych stawiać i kupować starych y, Słowaków, którzy motywują naszych młodych graczy. To jest właśnie idea mojego klubu. Żartowałem, nie kończę streama, gram dalej. Jestem pierdolnięty, proste, że gram dalej. Sam asystenta, wszyscy zaczynają mnie szanować. Menadżer miesiąca Majewski zadowolony z Rudinho otrzymał nagrodę. Menadżer miesiąca, Rudinho. Mecze trzy trzy zwycięstwa. trzydzieści lat, zwycięstwo procent. Właśnie tak! Rudini został doceniony. A za nim Andrin Gula. Finanse się zgadzają, Filipek jest zadowolony. A my musimy teraz zdobyć trzy punkty w Łodzi. To będzie dopiero mecz. Uhuhu. Bardzo dobra atmosfera w szatni jest. Tak to teraz wygląda. Wisła Kraków się z kim mierzy? Z Rakowem, czyli walka. Czyli jak wygramy, to jesteśmy, jesteśmy liderem. Z kimś.
User joined your channel.
Prawdopodobnie. Siemaneczko.
O, siemaneczko.
Co tam, wariaciku? Mam streamka jak coś.
A, właśnie. A, fajnie, fajnie, pozdrawiam widzów. Właśnie z siłowni wróciłem.
No, Filipek właśnie jest po treningu. Czekaj, bo cię tutaj cicho słychać.
Powiem ci, że lata jak szmata na sztangę, na przysiadzie.
Poważnie?
No kurwa.
O, młody, dobrze trenuj, bardzo dobrze.
Powiem, nie jest. Ale zacząłem tak z miesiąc temu, to kurwa z piętnaście kilo progresu zrobiłem.
Ten progres najbardziej cieszy właśnie. To, że właśnie czujesz to w rękach, że rzeczywiście to ma sens.
No, to jest fajne.
Tak samo jak ja patrzyłem na moją drużynę, drużynę, która właśnie teraz zaczyna grać coraz lepiej.
No, to jest fajnie.
Tak samo widzę sens w tym wszystkim. Właśnie nie miałem kompana, którego mógłbym z... <laughs> który mógłbym zryć psychę o Football Managerze, ale nie będę za dużo gadał. O, po prostu tak sobie czasem coś powiem.
Gol, gol, gol! Mamy to! Właśnie tak, Jugas! Dobrze, że go tam ustawiłem właśnie na, tym, na, tym, na tym długim słupku. Nice! Weryfikacja bramki, jeszcze upewnijmy się. Gol znany, mamy to, jeden zero, wychodzimy. Taktyka de- ofens- defensywna ostatnio lepiej nam wchodzi. Naprawdę. Idę po jakieś ciacho.
No ale taka drużyna chyba, że jak muszą, to, to robią.
Maszyna ruszyła, widzowie. Nie da się jej zatrzymać już. Nie da się zatrzymać. No i co teraz? Dzięki, Dawidek. Co teraz, widzowie? dwa zero, dwudziesta piąta minuta. Się powolnie wyłaniać, nie? Jak z kokonu, kurwa, larwa, wychodzi, jest motyl. Na początku była larwa, były remisy i porażki. Teraz macie motylka. Potem znowu koniec sezonu, larwa, szukasz sposobu i kto tego motyla szybciej wykluje, nie? Nam się to zdarzyło w jedenastej, dziesiątej kolejce, dziewiątej już byliśmy w tym mechanizmie. Ale lepiej teraz niż, wiesz, niż, niż w ogóle, nie? Późno niż wcale. Sadikowicz, ostro. Jutro widzowie wejdą, jutro będzie rano streamek. Nie, jutro będzie wieczorem streamek. I zobaczą, o kurde, Filip, mistrzostwo? Jak to możliwe? Przecież wczoraj przegrywałeś. <laughs> Ja mówię, no właśnie.
A ty już dziewięć godzin streamujesz? Kurwa, mać.
Tak, no.
Jest wkrętka na menedżera.
Co się dzieje? Kurwa, widzę dwa jeden. No spokojnie. Defensywnie, panowie, defensywnie, ostrożnie, ostrożnie. U nas bez kartek. Chyba koniec, chyba mamy to. Nie, ostatnia akcja. Nie mów, że ostatnia akcja i nam bramkę strzelą. Nie mów mi, proszę cię, proszę cię, proszę cię, proszę cię. Dobra, koniec, brawo. Trzy punkty. Potknięcia gdzieś są. Stal zero zero. Lech zero jeden wygrywa. Legia trzy jeden. Cracovia wiceliderem. Cracovia wiceliderem, punkt do Rakowa Częstochowy. Lecimy, kurwa. Lecimy. <laughs> Kurwa, kurwa. Brawo. Asystent jest wysyłany. Cracovia dwa liderem. Polska trzecia liga, grupa czwarta. Wow. To wiecie, nie będą grać w Ekstraklasie za kilka lat. Nie mamy pucharów, ale mamy mocną ligę. Lecimy z tym. Ale nutka jeszcze wjechała, kurwa. Idealnie dla boomera, który klika w menadżera. Yeah. <laughs> Kontrakt. Kiedy wygasa. Po, po tym sezonie. Luis Rocha. Myszorowi trzeba na pewno już kontrakt przedłużyć, bo będą go już nękać. Świetnie.
Ja widziałeś e, streamka Aliego wczoraj chyba? Czy tam przedwczoraj?
Nie, nie widziałem. A gdzie streamował?
Na YouTubie mówisz ten, otwiera serwer R P jakiś.
No tak, no tak, no będzie serwer. Ja tam chcę być policjantem.
Tak? O.
Ma być w piątek otwarcie podobno. Na Discordzie się muszę z nim złapać.
Co będziesz?
Ale też dostałem pro...
Będziesz na otwarciu?
E, no chyba tak, chyba tak.
Jak jutro wieczorkiem, no to na pewno. Zobaczymy, co to będzie.
No ciekawe, co- no ciekawy ten serwer, co to będzie.
Ale no, ja mam mieszane uczucie. Znając szaloną, porywczą naturę księdza, może to być wszystko. Chyba że po prostu on reklamuje ten serwer, a dowódcą same...
Ta, on jest takim ambasadorem chyba bardziej.
To już lepiej. Raport z wypożyczenia. Dobra, rozwijają się ci moi gracze. Mechanizmy teraz są trenowane. Najlepsza szkółka. Cracovia ma... O, dopiero piątą. Trzeba pochwalić Myszora, proszę bardzo, cyk. Boruc, Wieteska, Ribeiro, Johansson, Kastrati, Martins, Emreli, Nawrocki, Josue, Liquinas, Bartosz Slisz. Slisz. Wolski świetnie, Rocha, brawo, ale nie! Brawo, Jungen! To jest bramkarz Kozak. No to jest chyba najlepszy transfer, ten gość. Karny? O kurwa. Obronił, obronił, dobitka. Oj! Gramy szalone ustawienie. Zobaczcie teraz, co się stanie. Kurwa mać. Ale farty.
Szkoda, bo... Z karnego, piłka z jakiejś dupy z karnego, co to w ogóle jest, nie? No trudno, porażka, potknięcie, wracamy po przerwie. Piąte miejsce, dwadzieścia trzy punkty, ale tylko trzy punkty straty do Lecha Poznań, więc nic się naprawdę nie dzieje. Następne spotkanie derby, tuż po przerwie.